Are you ready?
Potrafisz pędzić z prędkością 159 km na godzinę, a ile wtedy twój samochód pali? Liczyłeś to kiedykolwiek?
Nigdy tego nie liczyłem. Mam jedną zasadę. Dobre auto musi dobrze palić. Rama pochodzi z Land Rovera Discovery. Jednakże została w bardzo dużym stopniu zmodyfikowana. Zawieszenie są to amortyzatory Foxa 2,5 cala coilover.
Co napędza Biedronkę?
<laughs> Biedronka ma zainstalowane serducho, silnik z modelu X5. Do silnika jest połączona skrzynia biegów z BMW, manualna, pięciobiegowa. No i dalej najpopularniejszy, myślę, znowu w Polsce reduktor marki Robur. Jeżeli mój samochód wyciąga w terenie 159, a Robur jeździł 70, to jest ponad dwa razy tyle. Jest w samochodzie mechaniczna wyciągarka z BRDM-a, najpopularniejsza, bo lekka. Tego samochodu mam przewidziane dwa komplety opon. Oczywiście są to opony marki Fedima. Moim zdaniem bardzo dobre, najlepsze. Bieżnik jest o tyle fajny, że nawet jeśli trafi się pogoda deszczowa, to ta opona doskonale, doskonale po prostu trzyma się na takich mokrych i błotnych nawierzchniach.
Ile waży twoja Biedronka?
Z wyciągarką mechaniczną i z tą liną stalową 1670 kg. To był Fazi w akcji. No to zapalaj, troszkę gazu i zapalaj. Nie twój samochód, to się nie chce ciebie słuchać. Należy czekać. <laughs> Marek w pełnym skupieniu za kierownicą Biedronki.